DeepSeek czy te chińskie podmioty będą w stanie nadal przy pomocy tych mniejszych nakładów no, tworzyć tak dobre modele, tak? Czy prześcigną Stany. AGI, czyli ta uniwersalna sztuczna inteligencja, no to właśnie to są takie techniki sztucznej inteligencji, które będą ogólnie stosowane w różnych zastosowaniach, tak? Będziemy mogli dowolne zadanie zlecić tej sztucznej inteligencji, ona je wykona. No i jest jeszcze takie pojęcie super sztucznej inteligencji, czyli takiej inteligencji wyraźnie mądrzejszej czy inteligentniejszej od nas samych, tak? No więc te kolejne inwestycje są podejmowane po to, żeby rzeczywiście stworzyć właśnie te kolejne etapy rozwoju sztucznej inteligencji. Jeżeli mamy, tak jak teraz już właściwie takich, prawie mamy takich no, asystentów, którzy są na poziomie doktoranta, tak, no to w momencie, w którym on już będzie na tyle ogarnięty, ten model sztucznej inteligencji, że będzie w stanie nam pomóc w badaniach, tak, będziemy w stanie zlecić pewne proste czynności do wykonania, czy bardziej złożone, no to on rzeczywiście wykona dla nas realną pracę.
Dzień dobry. Moim gościem jest dzisiaj Piotr Sankowski, profesor Uniwersytetu Warszawskiego i główny naukowiec MIM Solutions.
Dzień dobry.
Piotr, dostajemy sprzeczne informacje, bo z jednej strony nowy rząd Stanów Zjednoczonych zapowiada inwestycje na poziomie 500 miliardów w infrastrukturę potrzebną do trenowania modeli sztucznej inteligencji, a z drugiej rewelacje dotyczące DeepSeek, który twierdzi, że wystarczyło 6 milionów dolarów na to, żeby wytrenował model podobny do tego, który oferuje OpenAI i w dodatku korzystał z kart graficznych takich jak nasze dzieci w komputerach do gier.
To znaczy, wydaje mi się, że niekoniecznie korzystał z tych <laughs> kart graficznych jak w komputerach do gier, tylko tych kart graficznych takich dedykowanych na rynek chiński, które są troszeczkę słabsze, ale to nadal są karty takie do rzeczywiście trenowania sieci neuronowych. Natomiast no, na pewno jest to znaczące wydarzenie, tak? To znaczy udało się Chińczykom pokazać, że te modele można trenować wyraźnie taniej niż wydawało się to wcześniej, tak? To znaczy takie szacowania kosztów treningu tych modeli tworzonych przez OpenAI, no to są na poziomie 100 milionów dolarów, a Google te szacowania są, nie wiem, około 200 milionów dolarów tych największych modeli, a tutaj pokazano, że pewnie za 30 razy mniej kosztów tego samego treningu, tak? Bo to mówimy o takim ostatecznym, jak już wszystko wiemy, jak zrobić, no to po prostu uruchamiamy ostatni trening i to jest właśnie ten jego koszt.
No, zrobiono to za 1/30 kosztów i to rzeczywiście tak jakby przy pomocy wielu, takiego dużego nakładu algorytmiczno-inżynierskiego. Tak? To znaczy chociażby ci chińscy inżynierowie przestali używać tej CUDY, tylko programowali w takim assemblerze te karty, to znaczy w tym języku takim bezpośrednio programowania tych kart.
Mhm.
No, zrobili wiele rzeczy, użyli wiele technik, które miały szansę na zredukowanie wielokrotnie ten koszt. Tak? To znaczy my też tutaj w Polsce no, badamy różne tego typu techniki, tak?
Mhm.
To znaczy chociażby ten model używa takiego czegoś, co się nazywa Mixture of Experts, czyli rzeczywiście tak jakby nie jest to model gęsty, tak jak to się robiło do tych wielu tych starszych modelach, tylko jest to taka mieszanka wielu współpracujących ze sobą mniejszych, tak jakby sieci neuronowych.
Mhm. Okej. To potrzebujemy czy nie potrzebujemy takich dużych inwestycji, jak dokonujemy teraz Stany? No.
No, jest to pytanie, co się wydarzy, tak? Czy rzeczywiście ten progres taki będzie powtarzalny, tak? I rzeczywiście DeepSeek, czy te chińskie podmioty będą w stanie nadal przy pomocy tych mniejszych nakładów no, tworzyć tak dobre modele, tak? Czy prześcigną Stany mimo ograniczeń sprzętowych, tak?
Mhm.
Jest to bardzo możliwe, tak? To znaczy na razie są te scenariusze niejasne, tak? To znaczy może się wydarzyć tak, że rzeczywiście dalszy rozwój takich no, najlepszych na świecie modeli będzie możliwy przy pomocy dużo mniejszych nakładów sprzętowych, dużo mniejszej infrastruktury, tak jak pokazał to DeepSeek, zobaczmy, tak, no bo to na razie no, jest taka pierwsza jaskółka, że coś się daje zrobić, tak, ale czy to będzie powtarzalne, to jest otwarte pytanie.
Mhm.
No ale nadal jest taki scenariusz możliwy, że rzeczywiście te nakłady na infrastrukturę będą konieczne, tak, że kolejny ten postęp, zbudowanie lepszych modeli, no bo no nie wiadomo, czym one będą, tak?
Mhm.
No teraz tak jakby ten stan naszej wiedzy, ta technologia wygląda tak, jak wygląda, tak? A to, co będzie możliwe za te rok, dwa, trzy, czy jakich technik będziemy używać, nie jest jasne, tak? Możliwe, że te techniki będą nadal potrzebowały tak dużych mocy obliczeniowych.
Okej, czyli te duże inwestycje, nie wiem, OpenAI, Elona Muska, to mają służyć stworzeniu tej osławionej AGI?
Tak, to znaczy też to jest taki kolejny krok w rozwoju sztucznej inteligencji, czyli no stworzenie jeszcze czegoś, co jest no, po pierwsze uniwersalne, tak, no bo ta AGI, czyli ta uniwersalna sztuczna inteligencja, no to właśnie to są takie techniki sztucznej inteligencji, które będą ogólnie stosowane w różnych zastosowaniach, tak? Będziemy mogli dowolne zadanie zlecić tej sztucznej inteligencji, ona je wykona. No i jest jeszcze takie pojęcie super sztucznej inteligencji, czyli takiej inteligencji wyraźnie mądrzejszej czy inteligentniejszej od nas samych, tak? No więc te kolejne inwestycje są podejmowane po to, żeby rzeczywiście stworzyć właśnie te kolejne etapy rozwoju sztucznej inteligencji.
Mhm. Ale już nie ma, jesteśmy na etapie tej superinteligencji, no bo co chwilę się pojawia informacja, że jakiś tam model AI lepiej niż większość studentów zdaje jakieś egzaminy, tak?
Tak, no jesteśmy na granicy tego. To znaczy wydaje mi się, że jest wiele zadań, tak jakby te modele, jeżeli się już tak szacuje ich iloraz inteligencji, no to w wielu tak jakby takich ocenach wychodzi, że to jest około 160 już nawet, tak? Czyli rzeczywiście coś takiego sprytniej rozwiązującego zadania logiczne niż większość ludzi.
Mhm.
No, są ludzie, którzy mają większy iloraz inteligencji, tak? No więc to nie jest tak, że ta inteligencja wyprzedziła wszystkich ludzi, ale już dorównuje takim rzeczywiście bardzo mądrym osobom. No i rozwiązuje zagadki logiczne, ale też takie problemy matematyczne. No jest taki benchmark, który się nazywa Frontier Math, który zawiera rzeczywiście takie złożone problemy matematyczne. No i te modele sztucznej inteligencji ostatnie zaczynają sobie z tym już radzić, tak? Czyli dużą część, tam nie wiem, 1/4 tych problemów, skomplikowanych problemów matematycznych są w stanie już rozwiązać. A kolejne pewnie będą już 50, może 100% tych problemów w stanie zrozumieć i rozwiązać.
Mhm. Czy tak wrócę jeszcze do tych inwestycji w infrastrukturę, czy Europa powinna jednak więcej inwestować? No bo ten projekt AI Factories rozłożony na wszystkie kraje Unii Europejskiej to jest jakieś 1,5 miliarda euro.
Mhm. No zdecydowanie, żeby brać udział w tym wyścigu, tak, no powinniśmy inwestować dużo więcej w infrastrukturę. Powinniśmy to robić w większej skali. Powinniśmy tak jakby no, rozumieć, że konsekwencje tak jakby tych inwestycji czy rozwoju tej technologii będą ogromne, tak? To znaczy rzeczywiście powstaje coś, co jest sprytniejsze od nas, będzie rozwiązywało problemy, których my nie umieliśmy rozwiązać, tak? Więc potencjalnie no, może przyspieszyć no, po pierwsze rozwój technologii, tak jakby innowacyjność, no, zmienić tak naprawdę to, jak teraz tworzymy technologię, więc zmieni to, jak prowadzimy badania naukowe, tak więc gra jest rzeczywiście warta świeczki.
Mhm.
Warto to zrobić, tak, no bo to będzie miało długofalowe konsekwencje także po prostu dla innych technologii.
Mhm. Jak w tym kontekście oceniasz te restrykcje, które wprowadzono między innymi na Polskę, jeśli chodzi o sprzedaż tych układów GPU?
Mhm. No, niestety my w Polsce inwestujemy niedostatecznie dużo w sztuczną inteligencję, tak? Więc te restrykcje tak naprawdę no nie spowodują jakichś ograniczeń dla istniejących projektów, czy istniejących programów, czy planowanych na najbliższy czas programów. Natomiast na pewno odnoszą się do takiego oceny potencjału tego, co może się wydarzyć w Polsce, tak? To znaczy, jeżeli powstałby, czy ktoś by planował powstanie jakiegoś takiego startupu, który miałby serwować z Polski globalną technologię sztucznej inteligencji na cały świat, no to będzie musiał te ograniczenia brać pod uwagę, tak? No bo po prostu nie będzie mógł rozwijać tego startupu tutaj w Polsce do pełnej skali, tak? Więc gdyby tak jakby ma to znaczenie dla potencjału uruchamianych projektów, no nie ma wpływu na te projekty, które aktualnie działają.
Okej. Okej. A Które z dostępnych technologii uważasz za przełomowe, jeśli chodzi o sztuczną inteligencję? No dużo, teraz od 2 lat, prawie 3, mówimy o generatywnej sztucznej inteligencji, o dyskutowaniu z chatbotami, odpytywaniu chatbotów.
Mhm.
Teraz te chatboty będą, czy boty będą mogły za nas wykonać różne zadania, tak? No, OpenAI udostępni operatora.
Mhm.
Ale mnie bardziej fascynują te, które pozwalają na tworzenie nowych modeli cząstek, leków, białek.
Mhm. No, będziemy widzieć na pewno coraz większe tak jakby zastosowania sztucznej inteligencji w wielu dziedzinach. O tych zastosowaniach w nauce no, troszeczkę powiedziałem, tak, że mówiłem, że to będzie miało ogromny wpływ, więc w pełni się zgadzam. Tak, jest to bardzo ciekawe. Będzie tak jakby to, jak prowadzimy badania naukowe i tworzymy nowe technologie, no będzie zupełnie inaczej wyglądało w przyszłości. Tak? To znaczy, jeżeli mamy, tak jak teraz już właściwie takich, prawie mamy takich no, asystentów, którzy są na poziomie doktoranta, tak, no to w momencie, w którym on już będzie na tyle ogarnięty, ten model sztucznej inteligencji, że będzie w stanie nam pomóc w badaniach, tak, będziemy w stanie zlecić pewne proste czynności do wykonania, czy bardziej złożone, no to on rzeczywiście wykona dla nas realną pracę, tak, wesprze nas w badaniach.
Mhm.
To znaczy nagle kraje czy firmy, które będą miały w swoim zanadrzu takie modele, no będą w stanie zwielokrotnić tak naprawdę nakłady pracy, tak, no bo zamiast zatrudniać człowieka, będzie można zatrudnić 30 sztucznych inteligencji, które po prostu wykonają pewną pracę.
Czy sztuczna inteligencja zastąpi doktorantów, tak jak się mówi, że junior programistów, czy nie wiem.
Nie, to znaczy no, to jest tak, że rzeczywiście czyni wiele osób dużo bardziej produktywnymi. Tak? To znaczy ten rynek pracy musi się do tego dostosować.
Okej.
W Polsce czy na świecie od lat mieliśmy za mało programistów, tak? Więc w jakimś sensie dobrze, że powstała sztuczna inteligencja, która czyni ich dużo bardziej produktywnymi, tak?
Mhm.
Bo może będzie w stanie rzeczywiście zasypać tą lukę, tak jakby, która była na rynku pracy, tak?
Mhm.
Więc to myślę, że podobnie będzie też w innymi zawodami, tak? To znaczy nie spodziewałbym się, że tak jakby sztuczna inteligencja będzie zastępowała po prostu pewne zawody, tylko będzie pozwalała osobom, które używają tej sztucznej inteligencji, robić więcej, lepiej, czyli tak naprawdę no, to, co trzeba powiedzieć, no to na pewno to nie to, że sztuczna inteligencja zastąpi ludzi, ale ludzie używający sztucznej inteligencji zastąpią tych, którzy jej nie używają.
No i na pewno sztuczna inteligencja nie obrazi się na to, ile zarabiają doktoranci na polskich uczelniach.
No, chociażby, tak.
<laughs>
<laughs>
Okej, a czego twoim zdaniem potrzebujemy, żeby jednak ta sztuczna inteligencja szybciej rozwijała się też w Polsce? No, wszyscy mówią o tym, że mamy genialnych programistów, genialne osoby, które tworzą rozwiązania, stanowią fundament OpenAI. Innym przykładem jest Eleven Labs założony przez Polaków, no ale nie dzieje się to jednak w Polsce.
Mhm. No musimy rzeczywiście inwestować w taki cały ekosystem, tak? To znaczy po pierwsze, no, powodować, żeby ci najzdolniejsi zostawali tutaj w Polsce i robili ciekawe projekty, tak? No chociażby takie programy utrzymujące talenty, wspieranie młodych ludzi na studiach doktorskich, to co dotychczas robiliśmy w IDEAS NCBR i będziemy dalej robić w Instytucie IDEAS, czyli taki ogólnopolski program doktorski, który rzeczywiście jest nakierowany na to, żeby ci młodzi ludzie robili tutaj w Polsce ciekawe projekty.
Mhm.
No ale też musimy walczyć o te inwestycje w infrastrukturę, o czym mówiliśmy, tak, ta infrastruktura jest konieczna, mimo że mamy sprytnych inżynierów, którzy pewnie też są w stanie zrobić czy odtworzyć rzeczy dużo taniej niż w innych miejscach, no to jednak potrzebujemy jakiejś infrastruktury, tak? Tego nie da się zrobić zupełnie bez mocy obliczeniowej. No i trzecia rzecz, no to jednak musimy tak jakby tworzyć ten cały ekosystem wspierania czy komercjalizacji, tak? Czyli no nie wiem, walczyć o to, żeby było jak najwięcej funduszy inwestycyjnych, wspierać ludzi w takich podwójnej karierze, tak?
Mhm.
Czyli odchodzenia, nie wiem, z korporacji, odchodzenia z nauki, zakładania startupów, tak? To znaczy ta innowacyjność, przedsiębiorczość, no to jest coś, co powinniśmy także wspierać w różne sposoby.
Okej. Mhm. A czym jest interdyscyplinarna sztuczna inteligencja, o której pisałeś w jednym z wpisów i której rozwój postulujesz w Polsce?
Mhm. Tak, to znaczy no, sztuczna inteligencja będzie wchodziła coraz szerzej, tak? Jest to taka technologia horyzontalna, która wchodzi w wiele aspektów naszego życia, ale także to, o czym dyskutowaliśmy też, no, będzie miała znaczenie coraz większe w nauce, tak? Więc taka, nie wyobrażam sobie, czy wyobrażam sobie, znaczy nie wyobrażam sobie badań naukowych za te 5-10 lat, no, w których nie będzie używana sztuczna inteligencja. Czy to będą badania w medycynie, czy też badania humanistyczne, no będziemy w jakiś sposób współpracować z tą sztuczną inteligencją. Tak? Więc to będą takie badania, gdzie rzeczywiście będziemy używać technik sztucznej inteligencji, czy współtworzyć te techniki sztucznej inteligencji, żeby właśnie wspierać, nie wiem, tworzenie nowych cząstek, czy tworzenie nowych leków, tak?
Mhm.
Więc musimy inwestować w takie badania interdyscyplinarne, które wspierają właśnie zastosowanie sztucznej inteligencji w innych dziedzinach.
Ale też, nie wiem, w ramach IDEAS, Instytutu IDEAS będziecie też próbować tworzyć narzędzia, które będą wspierać naukowców w tworzeniu nowych cząstek, tak jak, nie wiem, może...
Myślę, że będziemy nad tym prowadzić badania zdecydowanie, tak? To znaczy Dotychczas tak było, że powoływaliśmy różne takie ciekawe interdyscyplinarne grupy, jak chociażby psychiatria obliczeniowa, tak, gdzie rzeczywiście następowało użycie takich technik sztucznej inteligencji, no po prostu w psychiatrii, czy zastosowania w medycynie, czy zastosowania sztucznej inteligencji w leśnictwie.
Mhm. Mhm.
Więc tego typu zespoły na pewno będą powstawały, będziemy nadal je wspierać i inwestować właśnie w takie interdyscyplinarne zastosowania sztucznej inteligencji.
A Ministerstwo Cyfryzacji w strategii cyfryzacji, no tam chyba do 2030, czy tam na kolejne 10 lat, zapisało, że około 100 chorób będzie, leczenie około 100 chorób będzie wspierane przez jakby algorytmy sztucznej inteligencji. Wy to jakby ten kierunek też widzicie w ramach IDEAS?
Tak, to znaczy na pewno będziemy badać zastosowania sztucznej inteligencji do diagnostyki medycznej, czy właśnie wspierania no, szerszych zastosowań sztucznej inteligencji w medycynie. No, ja też sam się tym zajmuję w startupie, który wspieram, tak, gdzie stosujemy sztuczną inteligencję do wspierania diagnostyki w leczenia niepłodności.
Mhm.
Tak? Czyli rzeczywiście tak jakby te zastosowania są, mogą być możliwe.
Okej.
Jest dużo do zrobienia w takiej medycynie i będziemy także tym się zajmować.
Mhm. A nie jest problem z brakiem danych w Polsce do trenowania tych modeli właśnie w medycynie?
To znaczy, no, są pewne problemy, są wyzwania, natomiast Polska pewnie jest w takim dobrym miejscu, żeby próbować to robić, tak? No bo rzeczywiście jako jeden z niewielu krajów mamy taki scyfryzowany system opieki zdrowotnej, tak? To znaczy rzeczywiście jest centralny rejestr chociażby recept, tak?
Mhm.
Jest centralny rejestr tych wykonanych usług medycznych.
Okej.
To wszystko jest rzeczywiście cyfrowo. Jest jeden system krajowy, tak więc to rzeczywiście, gdyby się udało pokonać takie wstępne problemy z dostępem do tych danych, no daje ogromny potencjał do rzeczywiście realizowania takich projektów z cyfrowej medycyny.
Mhm. Mm. Ile Polska powinna wydawać na naukę?
Na naukę?
Twoim <laughs> zdaniem.
<laughs> No,
Była taka dyskusja o tym, że obcinane są...
na pewno za mało teraz wydaje. Tak, no taki realistyczny, znaczy to, co powinniśmy wydawać, patrząc na tak jakby nasze ambicje i to, w jaki sposób tak naprawdę te badania naukowe długofalowo przydają się gospodarce, no to powinniśmy wydawać te 3% PKB.
A teraz?
A teraz wydajemy z budżetu państwa 1% PKB, trochę mniej. No i rzeczywiście takie prywatne nakłady przemysłowe na badania i rozwój są około chyba tam 0,4, tak? Czyli to w sumie daje prawie 1,5%, a powinniśmy 3, jeżeli nie więcej procent wydawać.
Mhm. A nie powinny więcej wydawać właśnie firmy Prywatne, komercyjne? No.
Znaczy powinno się to jednocześnie tu i tu zwiększyć, moim zdaniem, tak?
Mhm.
To znaczy rzeczywiście i firmy wydają za mało inwestują za mało w swój rozwój, w swoje innowacyjne produkty, ale też po prostu nakłady po stronie państwa są co najmniej dwukrotnie za małe.
No ale jak się patrzy na Stany, to tam wydaje się, że większość tych inwestycji jest prywatnych, tak?
Znaczy to są już takie inwestycje w produkty, tak? To znaczy, no tak, to znaczy Stany są dość wyjątkowe, no ale jednak takie kraje jak, nie wiem, Izrael, Korea wydają po prostu, czy nawet, nie wiem, Szwajcaria, czy Austria, te europejskie kraje wydają dużo więcej ze swoich budżetów na badania i rozwój.
Mhm. No, jeśli chodzi o sztuczną inteligencję, to ciekawym przykładem jest Singapur.
Mhm.
Tam i uniwersytety są w czołówce tych, które zajmują się sztuczną inteligencją, nie wiem jak z firmami, tak, komercyjnymi już tam.
No, tak też Chiny są dobrym przykładem, tak? No dlatego rzeczywiście to nie jest jakaś tam wyrwana z kontekstu mała firma, tak jak ten DeepSeek, tak? Tylko to rzeczywiście jest ogromny ekosystem wspierany przez państwo, tak? Chiny też chyba wydają ponad 3% PKB na badania i rozwój, tak? No i to widać w tym, co po prostu osiągają.
Mhm. A propos funduszy, to też czytałem, że u ciebie chyba, że jest problem z brakiem naukowców zajmującymi się tymi naukami ICT i STEM na polskich uczelniach, tak?
Mhm.
No bo jednak konkurencja ze strony firm prywatnych powoduje, że odchodzą, tak?
Tak.
Czy <clears throat> to co w tym kontekście zrobić, tak? No bo
No nie, no znaczy, no tutaj to jest ogromne wyzwanie, tak? To znaczy to, co ja postuluję, no to jednak takie bardziej rynkowe pensje na uczelniach, tak? To znaczy to jednak, no jak przemysł jest w stanie informatykom płacić 2, 3, czy 4, czy 5 razy więcej niż w innych dziedzinach, no to także uczelnie powinny w ten sposób walczyć o informatyków.
Mhm.
No tutaj nie ma, no powinniśmy jednak na ten troszeczkę taki wolny rynek pozwolić i pozwolić uczelniom, no, konkurować o te osoby, tak? No bo rzeczywiście jest o tych nauczycieli akademickich, no bo rzeczywiście jest ogromny problem, tak? To znaczy uczelnie w Polsce, mimo że tak jakby brakuje od lat, brakuje informatyków, nie kształcą coraz więcej informatyków, bo nie są w stanie, tak?
Mhm.
Bo mają po prostu za mało kadr. Część uczelni wręcz w ostatnich latach zmniejszała liczbę przyjęć na informatykę, mimo że są to najbardziej popularne studia zazwyczaj na większości tych uczelni, bo po prostu nie miała kadr do uczenia tych studentów.
Mhm.
Ale no właśnie, jak to zrobić? No jeżeli budżet centralny nie zostanie szybko zwiększony, to może uczelnie powinny, nie wiem, więcej korzystać z funduszy, grantów firm prywatnych?
Nie wiem, no trzeba, tak, to znaczy może jakieś łączone stanowiska, no natomiast no rzeczywiście tak jakby no powinno zapaść jakaś taka decyzja strategiczna, tak, chcemy inwestować w informatykę, chcemy inwestować w sztuczną inteligencję, musimy zrobić, żeby te kierunki studiów no, były wspierane, żeby coraz więcej ludzi mogło się tam kształcić, tak, no i natomiast no, ta decyzja nigdy nie zapadła, tak, to znaczy zostawiamy to sobie tak jakby jest jak jest, niech sobie dadzą radę, tak, a to co się dzieje, no to rzeczywiście jest zmniejszanie się liczby przyjęć na studia, tak, no więc jeżeli chcemy o to zawalczyć, no to musimy w jakiś sposób centralnie, czy uczelnie muszą o to zawalczyć, no musimy tutaj zadziałać, tak, no bo rzeczywiście tak jakby sztuczna inteligencja, czy te potencjał naukowy w sztucznej inteligencji, no zaważy na rozwoju technologii, na innowacyjności, na tym IP, na tym, jak szybko będą rozwijały się gospodarki, tak, no bo to po prostu staje się najważniejsza technologia.
Mhm. Mhm.
Tak jak kiedyś elektryczność czy internet troszeczkę bardziej niedawno było taką technologią, która po prostu zmienia wszystko, co robimy, w jaki sposób robimy wszystkie rzeczy.
Mhm.
No tak będzie to ze sztuczną inteligencją.
Czyli istnieje ryzyko, że jednak wkrótce nie będziemy kształcić najlepszych informatyków na świecie.
Istnieje to ryzyko, tak?
Okej. Ostatnie pytanie. 15 lat temu wróciłeś do Polski i zacząłeś zajmować się nauką. Te 15 lat cię nie zniechęciło? To, co się zdarzyło w zeszłym roku z IDEAS NCBR, nie zniechęciło cię? Mówisz też, że jednak te problemy się tylko pogłębiły przez te półtorej dekady.
Znaczy pojawiło się dużo nowych problemów, problemy się pogłębiły. Mnie nie zniechęciło, no choć tak jakby widzę różne scenariusze na przyszłość, tak? Natomiast nadal tak jakby chciałbym zbudować ten nowy instytut, powalczyć o to, żebyśmy rzeczywiście troszeczkę byli widoczni w tej sztucznej inteligencji, żebyśmy prowadzili takie doskonałe badania naukowe tutaj w Polsce. To, co rzeczywiście pomaga, no to bardzo duże wsparcie takie środowiska, tak? Dla tego rozwoju, dla sztucznej inteligencji.
Mhm.
Wiara w to, że rzeczywiście możemy tutaj robić ciekawe rzeczy, tak? No bo to wsparcie jest ogromne. No, tak troszeczkę żartobliwie można powiedzieć, tak, no jak działy się te różne rzeczy, no to wsparcie dla sztucznej inteligencji było większe i bardziej pozytywne niż dla CPK. Więc rzeczywiście widać tak jakby to zrozumienie w społeczeństwie, że chcemy to robić tutaj w Polsce.
Mhm. To jednak to nie było ostatnie pytanie. Wiesz już, od czego zaczniecie? Jakie badania w pierwszej kolejności będziecie uruchamiać? No, Tam ciekawym wątkiem jest to, że będą to rozwiązania dual use, bo też w ramach IDEAS, Instytutu IDEAS angażuje się też Ministerstwo Obrony Narodowej.
Tak, to znaczy rzeczywiście do tego spektrum, które było obecne w IDEAS NCBR, dołączą takie zastosowania, problemy podwójnego zastosowania w troszeczkę większej skali, tak? To znaczy bądźmy świadomi, że już wcześniej tak jakby część tych projektów była realizowana, czyli takie zastosowania sztucznej inteligencji w bezpieczeństwie. To, co na pewno się zwiększy, no to zastosowania, czy takie badania związane z dronami, z autonomią dronów, z zarządzaniem rojami dronów i to rzeczywiście będzie nowością, będzie prowadzone te projekty w większej skali niż wcześniej.
Okej. To dzięki wielkie za spotkanie i powodzenia.
Dzięki. Dziękuję.